Witam Państwa bardzo serdecznie w środowe, wiosenne popołudnie. Niestety aura wiosenna nie jest. Jest dość zimowo, bym powiedziała, śnieg za oknem, kwiecień, plecień. Na razie plecie nam zimową aurę. Ale ja śpieszę Państwa zaprosić w ciepłe klimaty. Za tydzień, we środę, widzimy się w klimatach sycylijskich. Gościem Marka Zająca będzie Paweł Smoleński, wyśmienity dziennikarz, współautor książki, którą napisał wraz z Jarosławem Mikołajewskim Czerwony śnieg na Etnie. Proszę Państwa, rewelacyjna książka, zbiór reportaży opisujących dzisiejszą, współczesną Sycylię. Sytuację polityczną, społeczną, sytuację związaną z życiem imigrantów, problemami z tym związanymi. Związane są również tematy dotyczące wina, tego, co naj, najsmaczniejsze w tych rejonach świata. A nawet, muszę Państwa bardzo zachęcić, można tam spotkać naszą wielką poetkę Wisławę Szymborską, wędrującą po szczytach Etny, z jednym z autorów tej książki. W związku z tym ciepło, słonecznie w przyszłą środę w towarzystwie Marka Zająca oraz Pawła Smoleńskiego. Proszę Państwa, dziennikarze, nie zawaham się to powiedzieć, najwyższej próby. W związku z tym myślę, że wieczór będzie niezwykle intrygujący. dwudziestego pierwszego kwietnia, godzina dwudziesta, antywirusowe autorskie spotkania w sieci. Zapraszamy.